Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone. I witam was na CraftCade z mojego podziemnego magazynu, gdyż jak po tytule pewnie widzicie, już się domyślacie, co to może być. Będę budował kolejne w sumie takie przydatne pomieszczenie. Myślałem, żeby to budować w zamku, ale stwierdziłem, że znaczy się tak, no w zamku by mi to bardziej pasowało. E, ale no kurczę, nie mam tego tu magazynu tutaj takiego dojścia z tego zamku. Też budować jakieś pomieszczenie gdzieś w zamku, które, które też wymaga po części korzystania z magazynu. To tak, kurczę, troszkę, troszkę licho. Być może jeszcze zrobię jakieś dodatkowe takie typu, tego typu pomieszczenia, jako bardziej ozdobne, ale w tym momencie raczej na razie pod kątem użytkowym to wszystko chcę zrobić. I tak, tu powstała dziura, już taka wstępna, ale tylko bardzo wstępna, czyli tyle. <laughs> Na właściwie dwa pomieszczenia, dwa pomieszczenia, ale to drugie to myślę, że będzie tematem kolejnego odcinka. A tymczasem chciałbym się zająć zrobieniem jakiegoś pomieszczenia pod enchantowanie, takim pokojem magii właśnie. Z racji, że jak zwykle nagrywam, znaczy się jak zwykle, no ostatnio nagrywam dość na szybko, bo, bo nie mam czasu tego montować, a będę nagrywał dwa odcinki pod rząd, <laughs> bo mnie nie będzie w przyszły weekend prawdopodobnie w domu. To będzie to na zasadzie takich update'ów, nie będzie żadnych timelapsów, nawet chyba magii nie będzie, nie będę używał tej różdżki, nie, tym bardziej, że troszkę przeziębiony jestem, to by potem ta magia by mnie wykończyła. Także biorę się za kopanie dziury i widzimy się, jak już dziura będzie gotowa. No, dziura wygrzebana na szybkości. Teraz pasowałoby tutaj jakieś, jakieś ściany zrobić. Taki mi przypadł do głowy troszeczkę szalony pomysł z wykorzystaniem e, tego bloku jako fajny świecący na moich shaderach. Wprawdzie bez shaderów, bo tak ładnie świecił nie będzie, e, ale ja bym go właśnie chętnie tutaj sobie wykorzystał do tego. Gdyż jak wiadomo, na CraftCade ja gram głównie, no nie to, gram głównie na mm, shaderach, e, więc to wydaje mi się, że może tutaj dodawać ciekawego klimatu.
Poza tym mam w cholerę nakopanych takich na przykład bloków. Tylko tak, te zaślepię dziurę, bo to mi na razie jest niepotrzebne. I z tego bym może to jeszcze jakiś wzorek ułożył. Taki sobie na przykład. Co tu wyjdzie? Tak wyjdzie? Wyjdzie, dobrze. Byle jak, ale wyjdzie. Um, I to nie będzie wszystko oczywiście, gdyż mam jeszcze bardziej szalony pomysł, tylko w momencie dopiero jak uzupełnię te ściany. Oj, tutaj się nawet elegancko udało, że tak fajnie wyszło. Super. E, tak, wzorek. E, tutaj jeszcze bym coś, kurczę... Chyba, żebym górę pierdyknął, ale to po oczach razi w ogóle, nie? O, jaki ten klimat robi mroczny. Ja bym to chętnie jeszcze z lapisem zrobił, ale niestety lapisu nie mam aż na tyle. Mm. Z diamentami też może szalał nie będę. Chociaż z drugiej strony... No nie, to by już była przesada. O właśnie, może jakiś wypolerowany dioryt na przykład, czy coś takiego, bo tego troszkę mam. Może bym tutaj coś z diorytem pom- pomodził na przykład, nie? Eee, coś takiego. Mm, tak. A na przykład yy, drugą połówkę tego wzorka. Czym by drugą połówkę tego wzorka machnąć? To jest pytanie. Eee, granit? Myślę, że granit mógłby być ok. Myślę, że granit mógłby być ok, więc sobie weźmiemy jeszcze wypolerowanego granitu troszeczkę. Eee, troszkę mam, trochę sobie. A w sumie mam granit przecież to, więc mogę śmiało to zużyć. Czekaj, czy ja diorytu przypadkiem wypolerowanego nie miałem? Miałem, oczywiście, że miałem. Ach, no trudno się mówi. Tak. Mm. I w to potem spróbuję jakoś wmontować jeszcze oświetlenie, ale to z oświetleniem to się jeszcze zastanowię, jak mi to, to wszystko wyjdzie. Mm, jeszcze bym tu coś potrzebował na górę. E, aczkolwiek tam już w sumie będzie chyba sufit. Nie będę tutaj robił jakiegoś mega wysokiego pomieszczenia. E, ale, ale właśnie. E, chcę wykorzystać w całości potencjał shaderów, e, więc... E, jak to zrobić teraz tak sprytnie? Tutaj mam trzy, tutaj mam trzy. Aha, trochę redstone traci widzę przez to, ale to nic. To nic. E, dobra, tutaj to samo sobie zrobię. To jest ogólnie jasno-niebieski, jasno-niebieskie szkło. Nie wiem, jak to będzie wyglądało bez shaderów, nie interesuje mnie to w tym momencie. A chcę, ale chcę, żeby tak trochę magiczności było w tym pomieszczeniu. I powiedzmy, że tutaj Zrobimy to tak jeszcze. Będzie to niewielkie pomieszczenie, bo w sumie pod enchant jako tako nie potrzeba dużego pomieszczenia. Jeszcze będę musiał coś szybko, na szybko na, na sufit. Oj, brakło mi. No nie. Coś na szybko będę musiał na sufit jeszcze wymyślić, ale to, to się, to się, to się wymyśli się, nie? Mm, dobra, myślę, że pół staka mi styknie. Jasno niebieskiego i podejrzewam, że jeszcze będę musiał czerwonego dorobić, ale to za chwileczkę. Mm, no, ale zaczyna to ciekawie, magicznie, jak dla mnie, magicznie wyglądać na tych shaderkach, nie? Taki remiksik sobie zrobimy. Ale tu będzie normalnie krwiście czerwono. Ho, magia pełną gębą, nie? Tak. I oczywiście jeszcze podłoga będzie do zrobienia i sufit, ale tym się za chwileczkę zajmę. Na razie właśnie ciekaw jestem tego efektu mm, z tym odbijającym się szkłem na ray tracingu. Jak dla mnie może być to efekt ciekawy. Aha, czerwonego mi też brakło, czyli tak jak mówiłem, że mi wyjdzie porówno mniej więcej. Będę potrzebował i czerwonego również. E, dobra, w sumie nie będę potrzebował aż tyle. E, czerwonego barwnika poproszę. Dobra, szesnaście sztuk, sztuk powinno mi wystarczyć. Tutaj już jak się wchodzi, to jest, już, już jest ten taki klimacik, jak to się wszystko odbije, jeszcze jak to będzie dobrze oświetlone. E, no, <clears throat> to wyjdzie ciekawie. Ale teraz musicie mi dać chwilkę, mały przerywnik. Ja sobie muszę zrobić sufit. Nie mam pomysłu na sufit, dlatego będę kombinował różne, różne wzory. I jak już coś wykombinuję, dopiero tak samo z podłogą pewnie też już wykombinuję coś i jak już wykombinuję, to wtedy się będziemy dopiero widzieć. Pokminiłem, pokombinowałem i efekt yy, jak dla mnie jest mega. <laughs> yy, I powiem wam, że nawet yy, bez shaderów yy, nie wygląda to najgorzej. Yy, tutaj jeszcze sobie zrobię oświetlenie. Yy, znaczy to jest tylko jako aktywator redstone'a, yy, a właściwie aktywator lampy, gdyż yy, tymi lampami chcę sobie tutaj to oświetlić. Yy, takie coś. I teraz pochodnie zdejmuję, żeby tu mi nie robiły niepotrzebnych efektów świetlnych. Um... I kurczę, pomieszczenie wygląda jak burdel. Znaczy się... Te! Co? <laughs> Ej, no tak trochę czerwono tam. Tak, to fakt. Ej, ale tu się będzie działa magia, więc taki ognisty kolor nie jest zły. Ej, ale żeby nie było, ja wam to pokażę jeszcze bez shaderków, nie? Bez shaderków też to wygląda nieźle. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jak na czystego Minecrafta Tutaj taki fajny efekt głębi mi się udało nawet zrobić. Przy pomocy różnego koloru szkła. Tutaj na wierzchu mamy to po prostu bezbarwne. Później jest białe szkło, jasno-szare, szare i na środku czarne oczywiście z glowstone'em, nie? I to nie jest, nie jest cała warstwa, tylko po prostu na tych obrzeżach kładzione. I to całkiem fajny efekt robi. No tutaj może już te czerwone z niebieskim nie robią takiego efektu jak na shaderach. No i ten glowstone, glowstone, tfu, redstone nie świeci tak ładnie. Ale i tak wydaje mi się, że pomieszczenie wygląda całkiem ciekawie, nie? No a na shaderach to w ogóle jest, yy, jak dla mnie, takie, takie wiecie, takie no i mózg rozwalony. Po prostu tak tu jest krwiście, że to normalnie do magii pasuje. Chociaż tu bardziej mi pasowała w tej chwili alchemia niż, yy, niż pokój magii. Mm, no ale dobra, no miało być pokój magii, to będzie pokój magii. Być może w podobnym stylu zrobię e, zrobię ten pokój właśnie alchemiczny. Być może też coś takiego, tylko na przykład, żeby zamiast glow, bez redstone'a bym dał y, lapis. Lapis myślę, że mógłby tutaj fajnie zrobić taki, taki, po prostu wszystko to samo, tylko lapis. Hmm, żeby to było niebieskie. Pomyślę jeszcze nad tym, ale to zobaczycie pewnie już y, za tydzień w przyszłym tygodniu w odcinku. Tak, taki spoilerek, hyhy. Mhm. Coolphone spoileruje, nie? Taki zły człowiek. Jeszcze bym potrzebował jednej rzeczy tutaj. No tak w sumie właściwie tutaj najważniejszej rzeczy mi tutaj brakuje. Yy, czyli tak, stół do enchantingu. Czy jakiś mam lewy stół do enchantingu? Nie mam żadnego lewego stołu do enchantingu. Dlaczego nie mam lewego stołu do enchantingu? Yy, a co ja tak biednie w diaksy? Czekaj, czekaj, nie, tu muszę mieć więcej. Ha! Wiedziałem, że mam więcej. Dobra, dwa diaksiki, książeczka. Eee, obsydian będzie tutaj w tych blokach? Nie. W tych? Nie. Dem. Tu mam te dziwne bloki, dobra. <laughs> Cztery obsydiany potrzebuję. I machniemy sobie enchanting table. Tak, wiem, że mogłem stąd wybrać, ale ja już jest nauczony jestem robienia, robienia tego craftingu, więc no, wybaczcie. Teraz tak, jeszcze potrzebuję książek. Książek potrzebuję sztuk czterdzieści pięć minimum.
Mm. I do czterdziestu pięciu potrzebuję dużo papieru. <laughs> No nie pamiętam, nie chce mi się liczyć. No dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści pięć, tak? Chyba tak. No ale nieważne, nieważne. To nie ma znaczenia. czterdzieści pięć książek i teraz tak, troszkę desek. Więcej desek, dziewięćdziesiąt potrzebuję. Czyli półtorej staka. Czekaj, czekaj, nie mam gdzieś desek? Już niech będą ciemnodębowe? Proszę, są deski. Ehm, to mam tak, sześćdziesiąt i tu potrzebuję trzydzieści. Ciekawe, czy się nie pomyliłem. Ale wydaje mi się, że nie. Biblioteczki. Tyk. Ha! Perfektory, perfektory kalkulatoret. <clears throat> Teraz bym to gdzieś tutaj pierdyknął. Może niekoniecznie tak na środku, tylko gdzieś, nie wiem, w rogu na przykład. A tutaj sobie zrobić jakieś yy, skrzyneczki na, na enchanty. Myślę, że to by było ok. Yy, więc tutaj gdzieś to potrzebuję rozstawić. Yy, tutaj będzie enchanting table Harat. Więc tutaj jeszcze raz. Yy, I czy to wyłapie mi z tamtych? Yy, z góry chyba nie, więc sobie machniemy tutaj. Dobra, nie musi być symetrycznie. Yy, czy ja mam coś, żebym mógł zenchantować? Jakieś cośkolwiek coś. Yy, kilof żelazny. Już lecimy z kilofem żelaznym. Pięknie. Jest czwarty poziom. No i dobra, i tu sobie tutaj pierdyknę jakieś skrzyneczki. Hmm. Skrzyneczki. Czy ja będę miał jakieś skrzyneczki? No kilka bym znalazł. <laughs> Prawie dwa staki. Ja pierdzielę, skąd ja mam tyle tych skrzynek? <coughs> Przepraszam. Choróbsko się daje we znaki. E, powiedzmy, że sobie je ustawimy tak, te skrzyneczki. Mm, to sobie pierdyknę taki, taki drugi zestaw. Myślę, że tyle skrzyneczek jest wystarczająco. I tu sobie będę mógł sadzić jakieś książki enchantowane, których mi nie brakuje notabene, bo mam, mam je po prostu w magazynie gdzieś tam. Ale je sobie przyniosę tutaj, niech to już będzie wszystko w jednym miejscu. Um, co by tu jeszcze można było takiego ciekawego dorzucić? Hmm. Jakieś ozdobniki tu będzie można zrobić. Um, nie mam pomysłu jakie. Kurczę, no naprawdę nie mam pomysłu. Um, tak się... Y, jest gotowy Enchant Room. <laughs> Krwisty Enchant Room. Jakieś ozdobniki kiedyś będę w wolnym czasie robił. Kiedy ten wolny czas nastąpi, to nie mam pojęcia. No ale tymczasem to będzie na tyle. Taki, taki krótki odcineczek dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się taki Enchant Room krwisty podoba. Dajcie znać w komentarzu, co na ten temat sądzicie. No i wam dziękuję tymczasem serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia. Pa, pa! O, tak się nie da. O, tak, o. Pa.